Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. E, dzisiejsza Ewangelia jest taką, takim hymnem, który Chrystus wyśpiewuje na cześć Jana Chrzciciela, jego poprzednika. Generalnie już powoli wchodzimy w ten drugi etap przygotowania adwentowego, kiedy już, można powiedzieć, bezpośrednio będziemy przygotowywać się do obchodów pamiątki Narodzenia Chrystusa. I ten drugi etap bardzo mocno naznaczony jest właśnie obecnością Jana Chrzciciela. Jezus dzisiaj go nazywa tym, który wypełnia rolę Eliasza. We wszystkich proroctwach Starego Testamentu to Eliasz właśnie miał być tym, który będzie bezpośrednio poprzedzał przyjście Mesjasza. I Jezus, wskazując na Jana Chrzciciela, mówi, że jest to jeden z największych proroków Starego Testamentu. Ale, no właśnie, Jan Chrzciciel jest najmniejszy spośród tych, którzy należą do Nowego Przymierza. Dlaczego Jezus tak mówi? Otóż y, musimy zrozumieć jedną bardzo ważną rzecz, że cały Stary Testament, cały ten okres y, zapowiedzi, proroctwa, tego wszystkiego, co Bóg obiecywał, on się zrealizował w Jezusie Chrystusie. Że tak naprawdę przyjście Chrystusa na świat no, zrobiło pewien przewrót kopernikański, bo właśnie Bóg wszedł w historię człowieka. Bóg wszedł w historię ludzkości i przyszedł, żeby nas odkupić, żeby zbawić. Co to oznacza dla każdego i każdej z nas, indywidualnie, dla ciebie, dla mnie? Otóż no każdy z nas gdzieś ma jakąś swoją własną historię życia. I często idąc przez to życie, oczekujemy jakichś konkretnych, radykalnych zmian. Robimy pewne, pewne rzeczy, nie wiem, przygotowujemy się, walczymy, porządkując swoje własne życie. Chcemy, że on, chcemy, żeby ono było inne. Czasem wydaje się, że chcemy, żeby ono było idealne. Tylko że widzimy, jak bardzo skromne środki mamy w swoich rękach, jak bardzo często to nie wystarcza, że niby się szarpiemy z tą rzeczywistością, ale owoce tej, tej naszej pracy, tego trudu i wysiłku czasem bywają strasznie marne. No i właśnie tutaj wchodzi na scenę nasz Pan Jezus Chrystus. Ja myślę, że my musimy się nauczyć żyć już w Nowym Testamencie, nie w przestrzeni obietnic, tego, co Bóg obiecywał, że, że On przyjdzie, że On zbawi, że On, prawda, przemieni, bo czasem mi się wydaje, że właśnie my w ten sposób egzystujemy. Jeszcze w dobie obietnic, czyli w Starym Testamencie. Tymczasem Jezus już przyszedł, On już nas zbawił, już nas odkupił, już sprawił, że to nasze życie jest włączone w Jego boskie życie.
To pytanie, dlaczego jeszcze ty w tym, tym życiem nie żyjemy? Myślę, że to jest też jakaś nasza indywidualna historia i odpowiedzi na to trzeba by szukać też i w swoim własnym sercu i sumieniu. To jest też zaproszenie do tego, żeby właśnie przygotowując się do tych świąt Bożego Narodzenia, pozwolić, żeby moje życie zostało przeniknięte Bożą miłością, Bożą obecnością. Żeby zaprosić Chrystusa do tej rzeczywistości, która jest dla mnie jakimś właśnie jeszcze obietnicą, bo jeszcze tam nie doświadczam tej, tej Bożej obecności, Bożej, Bożego zbawienia. I, I chodzi o to, żeby Chrystus wszedł w to, żeby On tam zakrólował, żeby rzeczywiście nasze życie stało, stało się życiem na chwałę Boga, życiem już w tej głębokiej relacji i bliskości Jezusa. To jest wciąż zadanie dla nas. Przewartościować te wszystkie sprawy, przemyśleć to, zacząć na serio żyć Panem Bogiem, zacząć na serio modlić się, na serio brać Słowo Boże i po prostu je realizować w swoim życiu. To to jest właśnie to nowe życie, bo to jest życie z Jezusem, w mocy Jezusa. I to On, tak jak to było zresztą w, wczoraj, to On przychodzi, żeby nas napełniać swoim miłosierdziem, żeby nas podźwignąć, żeby nas pokrzepić, żeby nas, nam dać swoją otuchę. Dlatego myślę, że powoli trzeba, abyś ty i ja ym, przestał czy przestała żyć, abym ja przestał żyć tymi Bożymi obietnicami, które się jeszcze nie spełniły, bo one już się spełniły, one już są, one już się zrealizowały i one są spełnione właśnie w osobie Jezusa Chrystusa. Dlatego zapraszam Cię do tej wspólnoty z Panem. Zapraszam Cię do tego, żebyś zobaczył, że już żyjesz w Jezusie, żebyś to odkrył, żebyś tego doświadczył i żeby to było źródłem Twojej ogromnej radości i żeby to narodzenie Chrystusa nie było tylko jakimś tam pustym świętem przy stole, ale żeby było, żeby było doświadczeniem tej Bożej obecności, Bożej miłości, narodzenia tej Bożej miłości w Twoim życiu, które to życie absolutnie przewróci do góry nogami. Tego Ci życzę i zresztą sobie też. Szczęść Boże.